A, witajcie moi kochani. W związku z sytuacją na Ziemi wykłady moje będą y, częściej. Y, dzisiaj na y, koniec y, tego wykładu y, podam dla tych, którzy stymulujecie, trzy stymulacje, którymi teraz dobrze jest się wesprzeć. Y, dla tych, którzy jeszcze nie znacie, zrobimy zdjęcia, y, przygotujemy je i podam je pokazując w niedzielę, ponieważ w niedzielę będzie następny mój wykład, wraz z omówieniem ich. Kto poczuje i zechce poznać tę głęboką wiedzę, te Boże narzędzia w nas, pomagające nam wyjść z lęków, strachu, podnieść o wiele bardziej swoją odporność i wibracje, zapraszam dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego marca w następny weekend właśnie na te warsztaty, które już jakiś czas temu są na mojej stronie. I myślę, że cała góra świetlana będzie nam sprzyjać, żeby się one odbyły. W niedzielę zrobimy też razem na fonii medytację zakotwiczenia światła w nas, podnoszącą bardzo wasze wibracje. Mam również propozycję wspólnej medytacji modlitwy, tak, taka medytacja modlitwa wdzięczności, którą podyktuję z kolei w sobotę. A więc śledźcie, jeśli taka wasza wola, informacje na mojej stronie. Podam też dni i godziny, aby razem w niej uczestniczyć. Kto chce, może oczywiście codziennie, ale pamiętajmy, kochani, że razem jest siła. Pamiętajcie też o świadomym, pierwotnym, uzdrawiającym oddechu, yy, którego uczyłam Was, dzieliłam się nim z Wami, yy, który łączy Cię z oddechem Boga Ojca i jest wielką, wielką potęgą. Yy, kochani moi, bardzo raduje się moje serce, że jest nas coraz więcej na ziemi, mówiących tym samym głosem, a tym samym zbiera się to wszystko w całość i staje się potwierdzeniem. Jest nas naprawdę coraz więcej i Bogu niech będą za to dzięki. Pamiętajcie, Bóg Ojciec kocha nas przeogromnie, a wszystko poza tym iluzorycznym, rozpadającym się już światem jest polem miłości. A w niej jest wszystko, wszystko, wszystko. Moc, pokój, radość i bezpieczeństwo, czyli raczej powiem bycie w opiece naszego Ojca. Zatem nie lękajcie się.
Czy nie pojmujesz, że pewne siły chcą, abyś nadal był, była w lęku, w panicznym strachu? Czy nadal chcesz być niewolnikiem starego systemu, przejawiającego się przez stary sposób myślenia? Kochani, to czas powrotu do serca, bo to jedyna droga. Droga do Chrystusa w nas. Droga do Boga. Przecież wiesz, że było, jest, to wszystko od dawna zaplanowane. To błąkanie się w śnie o czasie musi się wreszcie zakończyć. Czy nie masz już dość cierpienia, bólu spowodowanego lękiem, strachem? To największa choroba na ziemi. Mówię zresztą o tym od lat, bo w Tzolkinie, świętym duchowym kalendarzu Majów jest bardzo dokładnie to opisane. Jest pokazany cały boski plan stwarzania. Zapisane wszystkie dzieje na tej ziemi. Ewolucja, cała ewolucja świadomości człowieka. Ewolucja pieniądza, ewolucja ekonomii. Kiedy i na jakich fundamentach powstały pierwsze znaczące religie, książki, pierwsze wielkie budowle i tak dalej, i tak dalej. I po co to wszystko? Po co przyszliśmy tutaj, aby zapaść w sen o czasie, zapomnieć, kim jestem i skąd? Ale o tym w następnym wykładzie. Kochani moi, teraz nastał moment całkowitego obudzenia się ze snu o czasie. Ta wiedza, którą od wielu lat dzielę się z wami, dokładnie mówi o tym, że ten świat upadnie, rozwali się w drobny pył. I to się dzieje teraz. Przecież masz dość na pewno dominacji silniejszego nad słabszym. Przecież masz dość na pewno bycie manipulowanym przez lęki i strach. Przecież masz dość na pewno bycie w restrykcjach myślowych, wtłaczanych ci do głowy przez stare programy i wzorce myślowe, przez podkręcanie twoich starych przywiązań do osądu, krytyki, utożsamiania się i porównywania. Czy nie chcesz być wreszcie wolny? Wolna?
Przecież tęskniliśmy za tym z coraz większą siłą wraz z ewolucją naszej świadomości. Tęskniliśmy przez tysiące lat. I wreszcie, wreszcie, wreszcie upada stare. Wreszcie to się dzieje. Więc spokojnie, nie popadając w lęk, w panikę, świadomie przejdźmy przez to. Razem. Uświadom sobie, że pewne siły chcą, abyś nadal był w lęku, aby nadal mogły tobą sterować, manipulować. Czy masz wierzyć temu, co słyszysz? Czy masz wierzyć temu, co czytasz? Rozpocznij słuchać głosu swojego serca. Ono zawsze mówi ci prawdę, bo jest w nim Bóg, Chrystus. Pojmij proszę, że nie musisz dłużej być niewolnikiem. Nie musisz dłużej być marionetką starego systemu, opartego na strachu i lęku. Nie musisz dłużej być na usługach. Już nie. To rok, Tun, dwa tysiące dwudziesty, który przynosi najpotężniejsze do tej pory na tej planecie uzdrowienie. Mówiłam i pisałam o tym dokładnie w noc sylwestrową z dwa tysiące dziewiętnastego roku na dwudziesty. Największe do tej pory uzdrowienie na tej planecie, poczuj to. To jak w homeopatii musi być gorzej, aby było lepiej. To, co stare, musi odpaść, rozkruszyć się w drobny mak. Bądź proszę świadomy, świadoma, że Bóg Ojciec kocha cię niewyobrażalną miłością. Dał ci dlatego wolną wolę, więc możesz wybierać. Bóg Ojciec chce teraz, abyś zmienił, zmieniła swój paradygmat myślenia. Całe swoje stare, zakleszczone w ramach, ograniczone przez lęk myślenie.
Uświadom sobie teraz, proszę, wielkie mechanizmy kontroli, którym byłeś i jesteś poddawany, poddawana z lęku, ze strachu. Czy nadal chcesz w tym tkwić? Poczuj to. Jeśli masz już dość bólu i cierpienia, lęku i strachu, pozwól, niech to coś w tobie pęknie. Niech pęknie to, co trzymałeś, trzymałaś tak długo w sobie, walcząc ze sobą samym i wszystkim dookoła, tracąc energię, wiarę i siły. Trzymałeś to z lęku, trzymałaś to z lęku. Puść to, puść to, puść to. Teraz, właśnie teraz. To jest ten moment. Zaufaj. Kiedy to coś w nas pęka, wtedy wchodzisz na drogę duchową, prowadzącą ciebie do Boga w twoim sercu. Przestajesz walczyć, podburzany przez ten byt zwany ego. Poddaj się, jeśli taka twoja wola, Duchowi Świętemu, Duchowi Boga, temu głosowi w twoim sercu. Nie słuchaj już swojego dywagującego i negującego umysłu. Nie słuchaj już swojego analitycznego umysłu, któremu tak wierzysz. Wierzysz w jego siłę sprawczą. A w zamian uwierz, jeśli taka twoja wola, w siłę sprawczą głosu Ducha Świętego w twoim sercu, w tobie. Pamiętając, jak bardzo trafnie powiedział mi Joshua, analogiczny umysł to zdrajca w przebraniu. Uświadom to sobie, proszę. Zatem przestań mu wierzyć, przestań mu ufać, przestań ufać i wierzyć jego podpowiedziom. To ten czarny biblijny wąż, który cały czas ci szepcze, jak nie wrzeszczy, to szepcze, szepcze, szepcze. Przestań wierzyć w ten szept. Zauważ, proszę, dokąd doprowadziła nas ta wiara w egotyczny, racjonalny, ludzki, śmiertelny umysł. Jeśli taka twoja wola, podejmij teraz decyzję. Decyzję. Od teraz wracam do myślenia myślami Boga.
I zakotwiczyłem, zakotwiczyłam słuchanie w umyśle Boga. Przestaję słuchać tego szaleńca, tego egotycznego bytu zwanego egą. Od teraz słucham głosu Boga we mnie, głosu mówiącego do mnie przez cały dzień. To znacie z kursu cudów. Dla umocnienia powtarzaj często, jeśli chcesz. Ja jestem tu i teraz. Ja jestem tu i teraz. Ja jestem tu i teraz. Tym samym zmieniasz swoje wibracje na wyższe. Bo jesteś w teraz, a tylko w teraz jest Bóg, Bóg Ojciec. Możesz dalej powtarzać sobie. Jam jest otwartą bramą Chrystusa, której żaden człowiek, byt, istota zamknąć nie może. A więc żadne przejawianie w gazetach tego, co różne siły chcą ci powiedzieć, nie są w stanie zamknąć tej bramy Chrystusa, którą jesteś, w którą powtarzając, pracując jam jest, wchodzisz i jesteś. Jam jest czysty umysł Boga, który jest w moim sercu. Jam jest serce Boga w moim sercu, bo stanowimy jedno, bo nigdy, przenigdy nie było żadnego rozdzielenia między mną, córką, synem Boga Ojca, a Nim, bo stanowimy jedno. Jam jest pokojem Ojca mego we mnie, bo stanowimy jedno, od zawsze, wszędzie, na wieki. Wypowiadaj te prawdy spokojnie, głęboko świadomie. Podwyższasz tymi prawdami, jeśli w nie wierzysz, swoje wibracje, bo umacniasz się w prawdzie, a prawda cię wyzwoli.
Jeżeli przyjmiesz tę myśl, tak, Bóg jest we mnie, daje mi siłę, jestem tu na ziemi w kawałku wykrojonego Królestwa Niebieskiego, a więc nigdy się z Nim nie, roz, nie rozstałem, nie rozdzieliłem, nie rozstałam, nie rozdzieliłam. Więc kiedy spoczywam w Bogu, to znacie z kursu cudów, w Chrystusie, we mnie, kiedy trwam w Nim, żadne wichry, żadne tajfuny świata zewnętrznego mnie nie dotkną, bo spoczywam w Bogu. Więc czegóż się lękać, kiedy jesteś w Chrystusie w Tobie, kiedy spoczywasz w Bogu w Tobie, jesteś w Królestwie Niebieskim, non-stop. I ten zewnętrzny świat nie ma do Ciebie żadnego dostępu. Ma dostęp jedynie poprzez lęk. Kiedy spoczywasz w Bogu, jesteś w niebie, będąc na ziemi. Kochani moi, poczujcie proszę. Jeśli spoczywasz w Bogu, to wiecie też z warsztatów ze świadomości serca, czyli w swoim sercu, tak prawdziwie. Czujesz swoją wieczność, jedność z Bogiem Ojcem, pokój, moc, siłę, miłość. Czujesz radość, radość istnienia, która ma najwyższe wibracje. Czyż może się wówczas, wówczas coś o niskich wibracjach przyczepić do ciebie? Zaatakować ciebie? Poczuj. Przecież jest to wtedy niemożliwe. Jeśli natomiast przyjmie, przyjmiesz myśl, boję się tej sytuacji na planecie i będziesz rozmawiać, roztrząsać ten temat, zaczniesz coraz więcej uwagi dawać wirusowi i innym wydarzeniom, zaczniesz ulegać panice, bo podłączysz się wówczas pod zbiorowy umysł lęku i strachu. Czy nie otwierasz się wówczas, wówczas sam, sama, poprzez niskie wibracje dla niskich wibracji? Uświadom sobie to, proszę, to przecież takie proste. Uświadom sobie, że to, na co patrzysz, czego słuchasz, co czytasz, zasilasz to, wpływasz na to. Tam, gdzie kierujesz świadomość, tam kierujesz całą swoją Chrystusową moc. I nie tylko masz wpływ na to, ale też współkreujesz ten iluzoryczny świat złudzeń, tę ułudę. Świat, który właśnie już przemija, rozpada się.
Pomyśl, poczuj, w czym chcesz brać udział. Przecież ty to czujesz, przecież ty to wiesz. Od ilu lat już mówię o tym, że to właśnie nastąpi i właśnie to już jest. Nareszcie, nareszcie, nareszcie. Tylko przestań się bać. To, że ten świat przemija, to jest pewne. Tak samo jak to, że kiedyś, kiedyś utracisz to ciało. To też masz pewne. Każdy z nas. Czy nie pomyślałeś, nie pomyślałaś nigdy, że to, że ten stary świat niewoli, dominacji, strachu, lęku już przemija, że to największa łaska Ojca, całej świetlanej góry, że to największa łaska, jaka może spłynąć na ciebie. Wychodzisz z niewoli, niewoli czegoś, czego nie ma, a jest tylko sztucznie utrzymywane, abyś był poprzez lęk i strach, abyś była poprzez lęk i strach niewolnikiem, marionetką na usługach tych, którym zależy, abyś się bał, abyś się bała. Przez strach byłeś, byłaś zamknięty tysiące lat w więzieniu, bo ci włożono i wkładano przez tysiące lat, tysiące programów, przez całe wieki, że tak ma być. I ty ze strachu uwierzyłeś w to, uwierzyłaś w to. Kochani, już nie lękajcie się. Proszę, zaufajcie, uwierzcie w to. Drzwi więzienia stoją otworem. Zobaczcie je otwarte. Pierwszy raz zobaczcie je, proszę. I przejdźcie przez nie na wolność, co jest możliwe jedynie przez powrót do serca, do Boga Ojca w nim. On czeka na ciebie w twoim sercu, czeka już tysiące lat. Zanurz się w nim, choć nigdy z nim nie rozdzieliłeś się, nie rozdzieliłaś się. Dlatego nigdy nie opuścił cię. To ten świat paradoksów. Nie było i nie ma żadnego rozdzielenia.
Zmień sposób myślenia. Zobacz to, co jest pod słowami i ponownie połącz się. To właśnie teraz, gdy definitywnie odchodzi ten stary, iluzoryczny świat, powinniśmy się radować. Tak, radować. Umysł będzie się buntował. Mówił, że to bzdury, myśląc po staremu, po ziemsku. Ale ty czujesz i wewnętrznie wiesz, przecież ty wiesz, że nowa ziemia jest nowym, innym stanem świadomości. Świadomości Chrystusowej, świadomości serca. Ale ten nowy stan nie może zapanować bez autentycznej przemiany wewnętrznej, która jest i dokonuje się właśnie teraz, właśnie teraz, właśnie teraz. A więc nie bój się, nie lękaj się. Zaufaj Bogu Ojcu, który Cię kocha niewyobrażalną miłością. Jest w Tobie, tylko wróć do Niego, połącz się z Nim. A całe niebo, które schodzi teraz na ziemię, pomoże Ci oczyścić się ze strachu. I to się dzieje. Oczyścić się z karmy. Tylko przestań się bać. Przestań się bać. Przestań się bać. Podejmij decyzję. W czym teraz chcesz być i w czym chcesz tkwić. Kochani, przytulam Was mocno całym sercem. I proszę, pamiętaj, tchórz umiera miliony razy. Na tym bazują te siły. A my chcemy żyć, żyć, żyć w radości, pokoju i miłości. I tego z całego serca wszystkim nam życzę. Kochani moi, dodam jeszcze to, co teraz przychodzi. Nie kreuj lęku na innych. Weź za to odpowiedzialność. Teraz wielu z Was zostanie, w cudzysłowie, przymuszonych do pracy. Tak, do intensywniejszej pracy ze sobą, lecz z lekkością i radością.
Tak dobrze czujesz. To powrót do serca i trwanie w nim. Ponieważ przez to, poprzez nici Akai łączące każdego z każdym, a także przez myśli płynące z umysłu Boga w Twoim sercu, będziesz zarażać pokojem, miłością i radością swoich braci i siostry wokół. I to jest Twoje zadanie na teraz. Weźmy wszyscy za to odpowiedzialność. Chcę jeszcze na zakończenie podziękować Darkowi. Darkowi Skrzydłowskiemu i informatyczce również Agnieszce. Bardzo wielkie dzięki z całego serca, ponieważ bez nich nie mogłoby to wszystko być zamieszczane. Bez nich nie mogłoby to wszystko płynąć do Was. To są naprawdę godziny pracy, przyjazdów, potem, za, potem o, o, opracowywanie tego, żeby, znaczy nie opracowywanie, przełożenie tego na serwera. Ja się nie znam na tym. Każdy z nas wykonuje swój kawałek tutaj, swój odcinek pracy. Ale naprawdę miejmy też w sercach naszych wdzięczność dla tych osób, ponieważ bez nich nie mogłoby to do Was wpłynąć. I ja również z całego serca dziękuję i niechaj płynie moja miłość i wdzięczność tutaj do Ciebie, Darek, i do Agnieszki, do Ciebie, Agniesiu, również, która teraz będziesz na pewno mnie słysz- słyszeć i słuchać. Pamiętajmy to razem, razem, razem. To naprawdę działa. Tylko w razem możemy budować nową ziemię. Tylko w razem możemy tworzyć to niebo tu na ziemi, bo ono już tutaj spływa i integruje się właśnie z ziemią. Także jeszcze raz piękne, wielkie dzięki za piękną, wspaniałą współpracę. Kochani, dodam jeszcze, że kiny będą podane w sobotę przy medytacji tej właśnie modlitwie. Natomiast, bo na piątek, na dzisiaj to podałam ostatnio. I jeszcze chcę teraz dodać to, co obiecałam na początku. Trzy takie zasadnicze stymulacje na teraz. Czyli to jest trzecie centrum. Pamiętacie, to jest klucz do energii płuc i to jest naturalny antybiotyk w naszym ciele, bardzo silny, bardzo mocny. Dlatego warto podnosić swoją odporność ciała również w ten sposób. Następna stymulacja to jest trzynaste centra, a więc skrzyżowanie rąk na piersiach, tak? Pamiętacie, najpierw prawa, potem lewa.
<clears throat> To jest stymulacja otwierająca serce, pomagająca wrócić do serca. Poza tym ta stymulacja, nawet pamiętacie, mówiłam to wiele razy i na warsztatach, powtarzam często o tym, ratuje życie człowiekowi. Zresztą wiem, o czym mówię, bo dwukrotnie uratowała również mnie życie. I trzynastki to jest klucz, <clears throat> trzynastki to jest klucz do energii pępka, którą tę stymulację również tutaj zalecam, polecam. Zresztą róbcie tak, jak czujecie, co Wam w sercach gra. Energię pępka stymulujemy, <clears throat> energię pępka stymulujemy w krytycznych wszelkich momentach. Krytycznych momentach życia, zdrowia, ale nie czekajmy na jakieś krytyczne momenty. To jest teraz dobry, dobry czas, moment, żeby podnosić swoją odporność, również swojego ciała. To tyle na dzisiaj. Oczywiście ci, którzy stymulujecie, ważny jest kanał główny, opiekuńczy i przekaźnikowy. To tyle by było na dzisiaj. Już przepraszam, ale gardło mi też już mówi, że chyba dość. <laughs> Także przytulam Was wszystkich bardzo, bardzo mocno całym sercem i pamiętajcie, nie lękajcie się. Nie lękajcie się. W Bogu jest cała nasza wiara, siła, moc, radość i miłość, a także i zdrowie.